Kia Sorento miała silniki benzynowe i wysokoprężne, a wszystkie opcje zostały nam oficjalnie dostarczone. Zacznijmy od najsłabszej jednostki napędowej dwa i cztery dziesiąte litrowego silnika benzynowego o mocy stu trzydziestu dziewięciu koni mechanicznych. Pierwszą rzeczą, której nie możemy w tym miejscu nie powiedzieć, jest to, że samochód z tą jednostką napędową jest bardzo powolny, więc nie należy liczyć na dobrą dynamikę. Jeśli chcesz bardziej dynamicznego samochodu, odpowiedni będzie dla Ciebie sześciocylindrowy silnik benzynowy o pojemności trzy i trzy dziesiątych litra i mocy dwustu czterdziestu pięciu koni mechanicznych. Oczywiście ten samochód ma znacznie większą dynamikę, ale zużycie paliwa jest średnio bardzo wysokie, zdobądź od piętnastu do siedemnastu litrów na sto. Co dwadzieścia tysięcy kilometrów należy sprawdzić stan paska rozrządu, a co od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy należy wymienić pasek. Pod tym względem silniki diesla mają wielką zaletę, wykorzystują trwały łańcuch do napędzania mechanizmu dystrybucji gazu, który warunkowo wystarcza na cały okres użytkowania jednostki napędowej, ale należy go sprawdzić po dwieście tysięcy kilometrów. Ogólnie rzecz biorąc, z jednostkami benzynowymi Kia Sorento nie działała tak płynnie, jakbyśmy tego chcieli. Jeden silnik jest bardzo słaby, a mocniejsza wersja ma zbyt duże zużycie paliwa, dlatego na rynku wtórnym jest więcej samochodów z silnikiem diesla. Za najczęstszy wśród silników wysokoprężnych uważa się silnik o pojemności dwa i pięć dziesiątych litra i mocy od stu czterdziestu do stu siedemdziesięciu koni mechanicznych. Jedną z pierwszych problemów, jakie mogą przytrafić się silnikowi diesla, jest awaria turbiny. Przy prawidłowej pracy nie powinno to nastąpić przed przebiegiem dwustu tysięcy kilometrów. Właściciele Kia Sorento zauważają również, że aby turbina działała długo, należy stosować drogi i wysokiej jakości olej. Naprawa lub wymiana turbiny będzie kosztować od trzystu do tysięcznego roku U S D. Ponadto właściciele samochodów tej marki proszeni są o tankowanie wyłącznie paliwa wysokiej jakości i wymianę oleju co od siedmiu do ośmiu tysięcy przebiegu. Kia Sorento była wyposażona w manualną lub automatyczną skrzynię biegów, a mechanika była instalowana tylko w silnikach o niskim zużyciu paliwa moc. Automatyczna skrzynia biegów była początkowo czterobiegowa, którą później zastąpiono nowocześniejszą pięciobiegową skrzynią biegów z możliwością ręcznej zmiany biegów. Wiele samochodów z manualną skrzynią biegów ma sprzęgło, które psuje się po przejechaniu pięćdziesięciu tysięcy mil, a jego wymiana będzie kosztować od trzystu do czterystu dolarów, a mechanizm zmiany biegów jest również słaby w manualnej skrzyni biegów, czasami może wybić bieg podczas jazdy. Jeśli chodzi o automatyczną skrzynię biegów, skargi na nią są dość rzadkie. Jeśli wymienisz olej na czas, skrzynia biegów może przejechać ponad dwieście tysięcy kilometrów. Samochody w najwyższej konfiguracji były wyposażone w automatycznie podłączony napęd na wszystkie koła Dynamax i autoblokada mechanizmu różnicowego na tylnej osi.
Ale większość Kia Sorento jest wyposażona w sztywno połączoną oś przednią, ponieważ taka skrzynia biegów nie ma środkowego mechanizmu różnicowego, nie zaleca się jazdy z napędem na wszystkie koła po drogach o twardej nawierzchni. Skrzynia biegów jest uważana za najsłabszy punkt napędu na wszystkie koła, podczas gdy skrzynia rozdzielcza jest tutaj trwalsza i rzadko zawodzi. Za najbardziej niezawodne uważa się samochody z najprostszym układem napędu na wszystkie koła. Na przedniej osi zastosowano zawieszenie dwuwahaczowe, a z tyłu oś zależną. Obie osie mają wentylowane tarcze hamulcowe. Przednie stabilizatory wytrzymują około trzydzieści tysięcy, tylne dwa razy dłużej. Amortyzatory w tym samochodzie sprawdziły się jako część niezawodna, chyba że przeskoczysz przez doły. Jeśli mówimy o pozostałych częściach zawieszenia, to do stu tysięcy kilometrów przebiegu praktycznie nie ma inwestycji w tę jednostkę. Większy remont zawieszenia będzie musiał zostać wykonany bliżej stu pięćdziesięciu tysięcy przebiegu. Tylne zawieszenie Kia Sorento przejeżdża bez żadnych problemów ponad sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Jeśli jedziesz ostrożnie, nie będziesz miał żadnych problemów z układem kierowniczym, nawet końcówki układu kierowniczego przejeżdżają tutaj od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy kilometrów, ale jeśli będziesz jechał, nadużywaj niezniszczalności konstrukcji ramy i regularnie szturmuj wydmy, możesz zabić przekładnię kierowniczą i będzie przeciekać po przebiegu do stu tysięcy kilometrów. Właściciele bardzo często omawiają takie przypadki na forach. Jeżeli jesteś posiadaczem tego modelu samochodu, prosimy o opisanie problemów, jakie napotkałeś podczas użytkowania samochodu. Być może Twoja recenzja pomoże czytelnikom naszej witryny przy wyborze samochodu.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części, absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.